Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj mamy coś nowego. A mianowicie ponownie tablet Kiano young IIS. Postanowiłem go rozebrać i przedstawię Wam, co on posiada we wnętrzu. W tym miejscu jest procesor Anviller A13, pamięć RAM i tu kontroler zasilania. Pamięć flash znajduje się tutaj pod tasiemką. Oczywiście bateria, niestety nie jest napisane, jaką ma pojemność. Głośnik z możliwością przyklejenia, jeszcze naklejka nie jest odsłonięta. O, tu jeszcze znajduje się Wi-Fi Realteka, który najprawdopodobniej posiada interfejs USB. Tutaj króciutkim przewodem idzie Wi-Fi. Tutaj tasiemka od dotyku digitizera, jak to się tam zwie. Tutaj mamy tasiemkę do wyświetlacza, a tutaj trzecia idzie do kamery. Dziękuję, to by było na tyle. Zapraszam do kolejnych filmów.